Raz koziej śmierć. To weź wajcha, odwołaj ten yy, znacznik, marker wymasz. Na M i marker tam masz.
No spoko, spoko. Skaczemy na, na dynkę.
By coś tu było. Ej.
Wari, znowu na ciebie wskoczę. <laughs> Dobra.
No nie no, serio.
Na, na dachu się
Dobra, ja to
A!
wystawiłem, czy co?
Nie, bo Waj- Wajchowski
<laughs>
Jezu.
zrobił ten sam myk co ja, tylko ja nacisnąłem przy, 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 zły przycisk i nie wyskoczyłem wcześniej.
Tu już zlutowane, Wari. Wari, bo się pogniewamy.
No. Nic nie straciłeś, ani jednej broni.
Słucham? Serio?
No.
No.
Pogniewamy się, Wari.
Ale o co chodzi, Hasko, Balonek?
Za zajebałeś mi buty.
Co to tam, co? Ja żadnych butów nie widziałem, ja żadnych...
Nie, wcale. A chcesz zobaczyć moją powtórkę z nagrania?
Że, żadnych laczków nie widziałem, naprawdę.
Nie.
Nie.
To jest grane.
Wiecie, co Wari se zrobił?
Chłopaki, chłopaki, mam problem, zawiesiłem się na murku. Może ktoś go rozwalić, może mnie odblokuje?
Ha! <laughs>
What the f...
O, nie.
Czego?
Czemu bawisz się w Boga?
Czekaj.
Nie baw się w Boga.
Nie ma, nie mam, nie, nie mam tu, tu murku, ja nie mam nic żadnego do strzelania.
Zniszczyliśmy.
Spróbujcie we mnie wjechać samochodem, <laughs> coś, kurde, wiszę.
<laughs>
E, samochodem. E,
Jezus, bawi się w Jezusa.
no nie, no.
<laughs> Dzięki.
Ej, tu są chyba goście, czy nie? Czy mi się wydaje?
A nie mogę strzelać ani nic, no po prostu zawisłem w powietrzu.
A nie grać
Jak?
Tam jest samochód, właśnie, Hasko, Hasko, tam w górę masz samochód na dwieście siedemdziesiąt sześć.
się?
Weź we mnie wjedź samochodem. dwieście siedemdziesiąt sześć stopni.
A możesz zmieniać broń?
Lewej.
Przeładowywać?
Nie, nie, nic nie mogę. Nie mogę strzelać, nie mogę użyć adrenaliny, nic nie mogę.
E, co to było?
To ja, to ja, to ja spróbowałem w niego strzelać.
Jezu, Wari, mów o takich rzeczach.
Hasko, popatrz na stopnie. Hasko, Hasko, na dwieście siedemdziesiąt sześć stopni masz samochód, tam, tam jeepek.
No.
Tym jeepkiem byś próbował we mnie wjechać.
dwieście, co?
dwieście siedemdziesiąt sześć
Kurczę, nie da się.
stopni.
siedemdziesiąt.
dwieście siedemdziesiąt sześć. No tam w górę, asfaltem w górę.
Ej, samochód to. Kurde, chłopie.
Asfaltem w górę, asfaltem w górę, no i w złą stronę biegniesz. O tam.
Dobra, już, już. siedemdziesiąt sześć, o.
Asfaltem w górę, tam masz jeepek. O, już Wari tam biegnie.
Wari?
<laughs>
Nie, nie niż go!
<laughs> O, kanału.
Ale żeby, kurde, choć nie wiem, ktoś się tu, ktoś się nie zastrzelił. <laughs>
Dobra.
No nie, to raczej się nie uda, żebyś, żebyś ty to akurat zrobił.
No nie.
Kurde, jak mi przeleciał przed nosem.
Przewa-, po...
Żebym wsiadł, może mi się uda wsiąść.
Dobra.
O, ty, ej, chłopie, o, co, co, co się dzieje?
Tu strzela.
Wajcha, kurde.
Strzela gość, strzela jest gość.
No to nie, to nie, nie zabijajcie go. Niech mnie tylko wy, wywabcie go jakoś, żeby mnie zabił.
Ej, ktoś tu strzela, no, halo.
No, nie, strzel- nie zabijajcie go.
Nie, nie, nie zabijajcie!
Nie- Patrz, no jest, no.
Wari, no jak mo.
O, dobra, nie, nie, nie zabijajcie tego.
To jest bot.
Może on mnie zastrzeli jakimś cudem.
Dobra, no to idziemy stąd.
Mierzy we mnie, ale nie strzela, no. Wari, nie, nie, nie idź w jego stronę, zostaw go.
Nie, nie.
Ja tu... Ej, on cię nie może zabić.
Idę.
O, dobra, dobra, zabijają mnie. Dobrze, dobrze, dobrze. To działa, to działa.
Kurde, jaki glitch.
What the fuck?
No Boże, no.
Co tu się od Janie Pawliło?
A.
Czekaj, już, już prawie nie mam życia, już prawie nie mam życia. Jeszcze raz. No, jeszcze raz,
Dobra, od
No nie.
strzelajcie we mnie jeszcze raz.
razu wlatujemy na
No nie.
To normalnie boty.
pojazd, nie?
O, jest, jest, złożyło mnie. Jak ja się cieszę.
A jak coś... Na mnie!
Jak się...
O nie, gracze, to gracze teraz są.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu! Z tyłu! Na, na,
Ja pierdolę.
O, gdzie, gdzie, gdzie? Halo, o co chodzi?
A.
na górce, na górce, na górce.
Kur... Ojejaj.
Ale jaja. Słuchaj, Barry, naprawdę to się będzie nadawało na YouTube.
Kur...
<laughs>
Tak, szybki meczyk, nie?
O.
Kurcz.
Ja pierdzielę.
Szybki mecz. To co, jeszcze gramy raz, nie? <laughs>
Czekajcie.
Pytanie.
Ale to jest jakiś dwóch gości, co ma takie same nazwy i niki, widziałeś?
No, to było dziwne.
Kurde. I padłem, kurczę. Zabrało mi gwiazdkę.
Ajajaj. No, ja jestem już brązem. O mój Boże.
Panek.
<laughs> Co za gra? No przeskakiwałem przez murek, no kurde.